Grupy są dosyć małe, tam jest 5-6 osób, mamy dwoje trenerów i mamy dużo dyskusji na temat tego, jak radzimy sobie ze swoimi ludźmi, czyli duża część tego szkolenia to jest po prostu wymiana różnych tipów, to, że ja miałem taką sytuację, ty miałeś taką, co wtedy zrobiłeś. Uczymy się generalnie przekazywania feedbacku, radzenia sobie z takimi różnymi trudnymi sytuacjami, gdzie odgrywamy sobie takie scenki. Jedna osoba wciela się, powiedzmy, w trochę trudnego pracownika, a druga jest team liderem i stara się rozwiązać jakoś tą sytuację, a reszta może się przyjrzeć i później dyskutujemy sobie taką scenę, co można było zrobić lepiej lub gorzej lub w inny sposób. No i też, powiedzmy, znajdujemy jakieś tam podobieństwa do naszego doświadczenia i jak inni radzili sobie z podobnymi sytuacjami. Oprócz tego zajmujemy się też rozwojem ludzi, czyli jak sobie radzić na przykład z takimi trochę nadaktywnymi albo z takimi, którym się jednak specjalnie trochę nie chce, jak ich tam trochę zmotywować i zachęcić, jak powiedzmy znaleźć coś takiego, taki balans między tym, co tej osobie sprawia przyjemność, a co będzie korzystne dla firmy. Generalnie chodzi o to, żeby dopasować styl, powiedzmy, leadershipu do tego, do naszych osób, czyli do tego, w jakim miejscu swojej kariery są w tym momencie. Generalnie w przypadku jednej osoby można też stosować kilka takich podejść, bo wiadomo, że ktoś może być dobry, bardzo dobry technicznie, a na przykład nie czuje się pewnie jeszcze w, powiedzmy, public speakingu, czy jakoś tam obyciu z ludźmi, czy w jakiejś innej nowej technologii, bo na przykład jest backendowcem, a zaczyna gdzieś tam trochę z frontendu. W związku z czym w zależności od tego dobieramy sobie odpowiednie podejście do tej osoby i to, co robiliśmy na szkoleniu, to było rozbicie takich przypadków, powiedzmy, od początku do końca, gdzie mieliśmy feedback o danej osobie, trochę informacji takich backgroundowych, no i staraliśmy się jakoś do różnych aspektów, powiedzmy, osobowości, doświadczenia tej osoby dobrać odpowiedni styl i przedyskutować, jak to można zrobić.